Witajcie, oto Hot Wheels Unleashed dwa, moja droga do platyny. Będziemy robić sobie tę grę na sto procent. Pierwsze co zrobimy, to przejdziemy fabułę. To jest najważniejsze, żeby po prostu fabularnie sobie tu przejść wszystko. Dobra, na razie jest całkiem dobrze. Nie damy się niszczyć. Myślę, że uda mi się tutaj, słuchajcie, zająć pierwsze miejsce. Okej, na razie nie jest źle. Na razie jestem samotnym liderem, więc... Dobrze, na pierwszym miejscu. I to się rozumie. Niech eliminują resztę tych graczy. Co jest? Czemu teraz nie... Mi postać nie skoczyła samochód? Dziwne to jest. Czasami nie, nie skacze. Dobra. Pięknie. Pierwsze miejsce dalej. Na spokojnie. Jestem samotnym liderem. Ale udało nam się tak... Słuchajcie, wcześniej udało mi się zrobić achievement, osiągnięcie tak, że dwadzieścia razy trzeba podskoczyć, więc... Więc jest zrobione, jest załatwione, wszystko jest cacy. Zostało tylko trzech graczy, więc jest, jest dobrze. Powinniśmy sobie bez problemu poradzić z tym. No i wygrana, pięknie. Zwycięstwo. Także jak widzicie, mamy tutaj nagrody. Stań na podium, zdobądź pierwsze miejsce, udało się. czterysta doświadczenia. No i kolejna ścieżka odblokowana. Dostaliśmy karty. Idziemy dalej. Co tu jest? Warunki ukończenia. Czas do pobicia dwie minuty. Czas do pobicia... Okej. To jedziemy. Nie ma tego złego. Ojejku. Teraz jesteśmy na, na polu, na, na zewnątrz, na dworze. Dobra, pobijmy ten czas. Żebym wiedział, gdzie mam jechać. W którą stronę? Halo? Tutaj. Czekajcie, no muszę tak wjechać. No to jest takie, wiecie. To jest nie tędy? O Jezu. To jest właśnie najgorsze w tym wszystkim, że nie wiadomo, gdzie jechać. No halo, gdzie ja mam jechać? No i to jest naj najgorsze, że nie wiadomo. No i co? Tu gdzieś strzałka pokazuje i co? Co jest? No i gdzie, gdzie niby mam tu jechać? Patrzcie, to jest to. Czyli wychodzi na to... Nie pobiję tego, słuchajcie, bo nie wiadomo, chyba tędy musimy jechać. Na to wygląda. No, czyli tutaj trzeba było. Ale to nie pro... Nie, patrzcie, nie mogę teraz... Nie mogę teraz tam podjechać. Jasny gwint. Będziemy musieli jeszcze raz to spróbować. LOL? Patrzcie, nie mogę skakać tutaj.
Co jest? Aha, bo po prostu muszę mieć... Okej, na takiej zasadzie. Dobra, czyli muszę mieć nitro. Ale niestety, czas był bardzo słaby. Zobaczmy, jeszcze raz sobie powtórzymy tę sesję. Dawać mi to, tym razem to przejadę, słuchajcie. Nie ma, że boli. Teraz wiemy, jak jechać. Jesus Christ, no naprawdę? Auto mi się zacięło. Dobra, tędy. Okej, jest nawet nieźle teraz. Jezus. Abym pobił pewnie ten czas tutaj. Jasny gwint, no nie wierzę. No co jest? Jezu. Patrzcie, nie pobiję teraz tego, bo się tu zaplątałem. Ojejku. Trzeba od nowa to zrestartować. Niestety. <laughs> Ostatnia próba. Teraz trzeba się skoncentrować. Dobra. Jest, mamy to. Wow, udało się, słuchajcie, w końcu i będziemy mieli na maksa. Dwie, dwie gwiazdki prawdopodobnie. Tak jest, o to chodziło. Całkiem nieźle. Czyli robimy progresik całkiem spory. Proszę bardzo. No i oczywiście monety. Jedziemy dalej. Warunki ukończenia, stań na podium. Okej. Weźmy może sobie inny pojazd teraz. Weźmy naszego ścigacza. Perfekcyjnie wystartuj, by zyskać przewagę. Muzeum dinozaurów teraz. To lecimy. O Jezus, nie! Dobrze, pojechałem. Się wyskoczyło. Wiecie, jak się nie zna trasy, to jest ciężej. Wow, przydzwoniłem. <laughs> Fajne przeszkody tu są. Jaki dino dinozaur. Tyra T-Rex prawdopodobnie. Czyli tu musimy mieć trzy okrążenia jakby. Niechaj będzie. Oj, turbo. No i teraz mi idzie o wiele lepiej. Okej. Tu w ogóle się gdzieś steruje w locie, więc muszę też sobie przypomnieć to sterowanie. Ale mnie wyrzuciło. I ostatnie okrążenie teraz. Okej, mamy ostatnie okrążenie. Dawać, dawać. Jest, moi drodzy, jest. Lecimy po to. Czekajcie, gdzie się tu sterowało? A chyba ty, tym drugim drążkiem prawdopodobnie. Wow, już myślałem, że przywalę w to. Dobra, mamy, zaraz będziemy blisko. No i już gdzieś meta powinna tu być. Jest i ona.
No i pięknie poszło. Pięknie. Pierwsze miejsce. Prawie pięć minut to nam zajęło, ale mamy znowu na maksa to zrobione, więc teraz w tę stronę, tak? W ogóle musimy oddalić. Cała ta mapa dość długa jest, słuchajcie. Dobra, bierzemy. O, film tutaj jest.
Spójrz, jutro wy...
Nieźle, to jakiś film.
Nigdy.
Cała historia. Teraz będziemy, słuchajcie, samochód e, zbierać prawdopodobnie. Weźmy sobie, tym może zagrajmy teraz. Przejść jak najwięcej okrążeń, aby nauczyć się trasy. No dobra. Wow, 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 nie chcę tu spaść. Jak na pierwszy raz. Wow, gdzie my tu jesteśmy? Oj, oj, oj. Nie, nie znam tej trasy w ogóle. Nie tu! A! Czasem nie wiadomo, gdzie się jedzie. Muszę sto procent jej okrążyć. Trzy minuty. No to ładnie. Nie wiem, czy dam radę, słuchajcie. Jak się nie zna trasy, to jest problem potem. Wow, jakie tu dodatkowe przeszkody, utrudnienia są. Okej, to tu trzeba jechać. Ja cię gwiżdżę. Co jest? No to ładnie. Ej, Boże. Nie zrobię tego. Bo nie mam tego. Nie ma szans. Teraz do... No co jest? Teraz dopiero, ale... No mamy za mało czasu. Słuchajcie, to mnie zniszczyło. No serio? No a trzy trzydzieści nie, to musimy zre zrestartować to, słuchajcie. Musieliśmy to zrestartować. Teraz to przejdziemy. Elegancko. Damy radę, nie martwcie się. Teraz już mniej więcej wiem, czego się spodziewać. No, może nie do końca. To, to miało być tak. No, super. No co on robi? Co to auto robi? Kurca zeks. Co tu się dzieje? Dobra, jesteśmy całkiem, całkiem dobrze teraz idzie. Uuu, no to było słabe. To było słabe. Wow, to jest dopiero. No panie. Dobra, teraz. No nie, no serio. Dobra. Dobra, dobra, mamy, mamy. Nasz cel misji dziewięćdziesiąt procent jest, powinniśmy dać radę. Co to jest? Co tu się dzieje? Chyba się udało. Wow, zaliczyliśmy to, było ciężko, naprawdę. Dobrze, teraz mamy co? Stań na podium. No to to, co lubię najbardziej. Lecimy z tym. Wyścig. Plansza wyścigowa. Mm, bierzemy teraz nowy samochód i jedziemy z tym. Patrzcie, nawet motor tu leci. Oho. By to był pierwszy ten. Szkoda, że tu są potrójne okrążenia, prawda?
Ale ten tryb lubię najbardziej. Gdzie się ścigamy z innymi. Okej, jest całkiem nieźle. Teraz idzie mi całkiem dobrze, trzeba, musicie przyznać. Ej, o, bym przywalił. Dobra, uuu, jesteśmy. Co jest? Nic nie widzę. No nie gadajcie, że muszę to od nowa. No i dobrze, ostatnie okrążenie mamy. Dobra, jedziemy po to. Niewiele nam brakuje, żeby to ukończyć na pierwszym miejscu, jak widzicie. Uuu, tak jest. Bardzo ładnie to idzie. Nie mam niestety dopalaczy już następnych. Dobra, jest, mamy to. Poszło całkiem nieźle, słuchajcie. Plansza wyścigowa jest. No i mamy kolejne misje wykonane na maksa. Także poszło nam bardzo dobrze. Jeden achievement zrobiliśmy, ale pamiętajcie, że przed tym, żeby zrobić wszystko na sto procent, my musimy przejść całą tą mapę, fabułę i przy okazji pewnie jeszcze wszystkie misje wykonać na maksa. Więc to jest spoko. Będziemy może jakieś musieli sobie auta odblokować. Zobaczcie, no nie mogę tu tak jakby chodzić tym, a mogę, patrzcie. No jeszcze zostało, patrzcie, ohoho, tu jakieś świąteczne. Mamy tego dość dużo. Tu już chyba ukończyłem, tak czy nie? Nie, tutaj jeszcze nie ukończyłem. Także tego jest mega, mega dużo. Ta cała mapa. Dobra, moi drodzy, dzisiaj tyle.